Cześć wszystkim, dzisiaj kolejny film. Po przerwie trzydniowej. Dzisiaj będę sprzątał Alfredowi. Alwinka ma posprzątane i ten na dole też ma posprzątane, bo sprzątałem wczoraj. Alwinka ma jak widać czysto. Nawet ma teraz mniej słomy. Maluchy biegają, wszystkie, cała dziesiątka. Więc tak. Więc biorę się za sprzątanie u Alfredzika. Czesław jak zwykle śpi u góry. Zacznę sobie od y, zdjęcia karmidełka. Mhm. Chyba je przykręcę, bo zobaczcie, tutaj jest przykręcone u tej samiczki. Ta samiczka niedługo pójdzie na sprzedaż. W sumie jest, już mam kupca praktycznie, tylko nie wiadomo kiedy odbierze. Yy, ale tak to no. Dobra, nie będę was zanudzał ściąganiem druta z paśnika. A i chciałem wam bardzo podziękować za to sześćdziesiąt pięć subskrypcji. sześćdziesiąt trzy nie patrzyłem, ale wiem, że jest więcej niż sześćdziesiąt. Więc bardzo mnie to motywuje, dziękuję wam. No i czekam na dalsze rozwinięcie kanału. Mam nadzieję, że yy, no, tych subskrypcji będzie jak najwięcej. No i do tego dążę. Trzeba być dobrej myśli po prostu. Chodź, Alfredzik. O, poczekajcie. Muszę go tutaj. O, na razie niech sobie siedzi. No i co, ja sobie wezmę taczkę. Albo w sumie nawet to to mogę do jakiegoś wiaderka wrzucać, bo tu nie ma tego dużo i pójdę to wysypywać. E, wiaderko, to jest jakieś wiaderko. I potrzebuję kielnię, która nie wiem gdzie jest, była tu. Jedna osoba pisała, żebym sobie tutaj posprzątał, to będę yy, wszystko znajdywał. No i muszę się kiedyś zawziąć i posprzątać. W ogóle to mi gdzieś teraz kielnia zginęła. Powinna tu być, ale nie ma. I w sumie jeszcze, żeby filmik był dłuższy, pokażę wam, jak robię mieszankę znowu paszową, bo już prawie wszystko zjadły, więc muszę dzisiaj dorobić. Dobra, idę szukać drugiej kielni i za chwilę do was wracam. Dobra, kielnia znaleziona. Przy okazji wam pokażę te małe szkraby, patrzcie. Jakie już duże. Siedzą sobie na paśniku. A ja co, biorę wiaderko. No i sprzątamy u niego. Trochę nabrudził. Sprzątałem chyba ze cztery dni temu, czy coś takiego. Czy pięć nawet. Chociaż nie, chyba jednak bez taczki się nie obejdzie, więc idę po taczkę, bo za dużo będzie wynoszenia. To to za chwilę wyniosę. Alfredziu, przepraszam cię, myszko, ale fajne tak powoli.
Dobra. Nic mu się nie stało, spokojnie. No to teraz szukanie taczki, ale za chwilę sobie nią tu przyjadę i pokażę wam wysprzątaną klatkę już. Dobra, klatka jest wyczyszczona tak z grubsza, bo się nie opłaca tak czyścić, jak to i tak będzie za niedługo dalej brudne. No i teraz to trzeba to wysypać. Tutaj najbardziej, bo tam się za-, załatwię, więc dobra, mają, ma w sumie gotowe. Jeszcze tu można trochę na drzwiczkach. No nie, nie leci nic. Dobra. Odstawiamy. No i tak wygląda wysypana już klatka. Teraz biorę sobie słomę. Sznurki do... O, a ja szukałem ale nie przyniosę sobie drugą. Będę ją dwie. No i teraz słoma. I wysypujemy. No, klatkę już ma w sumie prawie posprzątaną. Więc za chwilę sobie jeszcze tutaj trochę i klatka gotowa. O. No i do takiej klatki wrzucam sobie Alfreda. Chodź no tutaj, myszko. Chodź no. O, ale on ma tą skórę taką inną niż inne króliki i... Ale ciężki. No idź, w domu jesteś. Poszedł. <laughs> Dobra. W sumie tak, gałązki ma dzisiejsze, świeżutkie. I paszę też ma jeszcze świeżą, to nawet jej nie, nie wymieniam. No i gdzieś zgubiłem drucik, a nie, jest tu. No to dobra. Pokażę wam, jak będzie powieszone. Dobra, Alfredzik może sobie w spokoju mieszkać. Już ma czyściutko, teraz sobie tą słomę. Zobaczymy, czy się... No, już gubi sierść. Alfredzik. Dobra. Więc tak, klatka posprzątana, film ma sześć minut, więc to trochę za krótko dla was. Chociaż nie wiem, możecie napisać w komentarzu, jeżeli ktoś uważnie ogl-, ogląda, to możecie napisać, czy wolicie dłuższe filmy, czy krótsze filmy.
I możecie też pisać propozycje, bo w tamtym filmie się zapowiedziałem. To brudne? Nie, myślałem, że taki nalot jest. Dobra. W tamtym filmie wam zapowiedziałem, żebyście napisali, e, żebyście napisali, e, co mam nagrywać, ale chyba <laughs> nikt do tego momentu nie obejrzał i nikt nie wie o tym, więc mówię praktycznie na początku w szóstej minucie, e, żebyście napisali w komentarzach, co mam nagrywać. Bo tak jak mówiłem, nie chcę wam nagrywać cały czas tego samego, czyli nie wiem, sprzątanie królików, karmienie królików i tak, i tak dalej, nie? Więc tak, zboże jeszcze mam, więc zrobię im teraz paszę. Rozrobię. Więc tak, yy, biorę sobie oto. Tu widzę, że jeszcze trochę zostało. Więc tak, cztery takie, cztery takie garnki zboża. Dobra, pokażę wam, jak będzie wszystko już wsypane. Czyli zboże mam. W sumie może jedną odejmę, bo jeszcze mam to do wsypania, więc jedno odejmę. Dzisiaj zrobię mniej po prostu trochę. Więc jedną odejmę i będą trzy garnki zboża. No i teraz tak mniej więcej dwa i pół takiego garnka granulatu. Coś takiego. O. Więc za chwilę wsypię i wam pokażę. No i dobra, tak to sobie wygląda. Czyli granulacik. No i zboże, nie? Teraz sypię sobie siemię lniane. Dobra. Otwarte. No i biorę sobie taką miareczkę. I sypię dwie takie miareczki. Dobra. No, jak widzicie, wygięło się. Dobra, i tutaj mam jeszcze kukurydzę. Kukurydzy sypię cztery. Jeden, dwa, trzy. No i cztery.
No ja kukurydzę mam. To sypię sobie jeszcze witaminki. Tam to jest Calvetu Delfos. No i teraz trzeba otworzyć. No i takich witaminek w proszku. Sypię dwie takie miareczki. Jeden, dwa. No i zamykamy. Jakby ktoś chciał skład, to już wam pokazuję. Możecie sobie zatrzymać, to jest dawkowanie, wszystko tutaj jest. O, tutaj macie dawkowanie, a tutaj macie witaminy. Możecie sobie zatrzymać i... O, z Piotrkowa Trybunalskiego niedaleko mnie. Więc się cieszę, że tak miejscowo. No i teraz co? Teraz to trzeba dobrze wymieszać. Ja to zawsze robię tak, że biorę sobie karton. No. Się wywróciło. Biorę sobie karton i to z wiaderka przesypuję do kartona. No i sobie to mieszam w kartonie. Jest o wiele łatwiej. No i jak to wymieszam, to do was wracam. No i dobra, jak wymieszane. Tak to wygląda. W porównaniu do tego starszego. W starszym mam trochę więcej granulatu. Jeszcze nawet są pomieszane granulaty dwa. No i co? I teraz przesypuję sobie to nowe do wiaderka, a tutaj to starsze na górę. Żeby wiadomo, to szybciej zużyć. Więc teraz to przesypię i do was wracam. No i mam to przesypane. Więc teraz sobie przesypuję to starsze na górę. O, tu nawet widzę, że jakaś słoma i siano było, ale... Dobra. Nawet myślałem, że mi tego trochę więcej wyjdzie, ale... Najwyżej się kiedyś dorobi. Słoiczek. Alfredzik już kopie. No i przykrywka. I odstawiamy.
Na miejsce. W sumie też tu miałem strzykawkę, więc tą strzykawkę też mogę tu położyć. A tu macie króliczkę. I ona się właśnie sprzedała. Alfredzik już tutaj buszuje. Jeszcze wam pokażę maluszki. Żeby mi tu nie wypadł żaden. O, i tak wyglądają. Chwila. O, tu sobie wszystkie siedzą. I tu jeden <laughs> chyba wodę pije, patrzcie. Ale słodziak. Pije wodę maluch. No co? Ale zimna i chyba pije powolutku, bo jest zimna. No w sumie to ja to trochę rozdzielę. Za chwilę wam pokażę, o co chodzi. O, teraz mają tak, Alwinka ma tu, maluchy mają tu. Króliki na Oliksie są wystawione. Możecie zaglądać. Maluch pomyśl, pomylił <laughs> jedzenie z kuwetą. Pokaż no się tutaj. Patrzcie. Zobaczcie, jakie piękności. Alwinia zadowolona. Siedzą sobie maluchy. I zalecam wam dawać gałązki jabłoni. Patrzcie, jak obśrutowane. A to im bardzo fajnie ściera ząbki i bardzo dobrze wpływa na ogólnie na rozwój królików. Więc wam polecam. Więc w tym filmie to chyba będzie wszystko. Robię miniaturkę. I nie zapomnijcie o lajku i o subiku. Mimo tego, że, że już jest ich bardzo dużo. Bo aż sześćdziesiąt chyba trzy. Liczę na dalszy rozwój, ale to wiadomo. Myślę, że się do wakacji uda sto subskrypcji uzyskać, może i nawet więcej. Bo jak w takim tempie się to rozwija, no to coś myślę, że będzie więcej. No i co, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!